Siemka widzowie, to pierwszy odcinek na mym kanale zwanym Daffy. A dzisiaj zagramy sobie z Rico w Minecrafta.
Wydał.
Skyblock. Na modach.
Skywars.
Tak.
Skywars jak coś, on po prostu pierdolę płot.
Nie słuchajcie. On ma coś z głową, nie tak. Pamiętajcie. W tym trybie polega na tym, żeby mając jeden pocisk zabić drugą osobę, przy czym zdobywając materiały, niszcząc drzewa, zdobywamy się na środek, przy czym mamy lepsze bronie. A Rico zaraz dostanie większą egzekucję, ponieważ dostałem już dwa razy i myśli, że jest lepszy.
Ok.
I dlatego spadł. Widzicie widzowie? Nawet nie trzeba go zabijać. To jest silna siła woli. Pamiętajcie, jeżeli coś nie działa jak powinno, ale działa, to to nie jest głupie, a praktyczne.
Dobra. Jak coś, to gramy 3 rundy. Na razie jest 1-0 dla tego delikwenta na nazwie Dazy, znaczy Daffy. Boże.
Tak, tak. I Rico myśli, że znów chce mnie zabić, ale coś mu się nie udało. Dlatego dostał granatem w głowę. I teraz mnie goni zapewne z jakąś bronią. Ale nie boi mu się. No i schował głowę. Widzicie? On się boi. On próbuje mnie trafić, ale on nie ma psychiki. Widzicie? O, trafił mnie. O nie, spadłem. Pepegą życiową jestem. Wybaczcie.
Tak samo jak ja. Spadłem.
Nie no, Rico to jest kozak.
Tak samo jak ja.
Widzicie tę nazwę? To jest super bohater. No. Super bohater, który leci na dół. Pamiętajcie. Dlatego ja dzisiaj wygram ten mecz. Nie to co on. On sobie za dużo pozwala.
Jest aktualnie 1-1.
Tak.
Myślicie, że ja jestem taki słaby? Oj, mylicie się. To są tylko pozory.
Jest
Nie pozwalaj sobie tak.
Bo co mi zrobić?
A, zabiję. A, przestraszył się. Widzieliście? Słaby jest.
Ty pierdolisz.
Oj. Monetyzacji nie będzie na tym filmie.
Tak nie ma. Potrzebujesz 1000 godzin.
O, no to widzowie trzeba nabijać. Widzicie? O cholera.
Więc aktualnie jest 2-1 dla mnie. Nic nowego.
No. On ma za duże poświęcenie w tym Minecrafcie.
Tak, ja mam ponad 4000 godzin w Minecrafcie.
No.
Ostatnio nie liczyłem, zgaduję.
Widzicie, jaki to jest tryhard życiowy?
Oczywiście, najlepsza wersja jest 1.8 to PvP, a reszta są gówniane.
O nie.
Polecam 1.9 plus PvP.
Widzicie, jaki on jest boomerem Minecraftowym? Tylko na 1.8 gra.
No tak, tak się nauczyłem.
No. Niezdolny chłopak. Rico.
Ja
Jak tam twoje poczucie, że przegrasz?
aktualnie wygrywam 2-1, jak coś.
Ale przegrasz.
A, zobaczyłem.
No nie? O, widzicie widzowie, on się boi wyjść. Bo on wie, co go czeka.
Chodź, to chodź do mnie. To bardzo
Gdzieś ty uciekł.
ważne.
O, widzicie? Tam jest. Zaraz go trzeba zestrzelić. Pa, widzicie jak się rusza? Małpa jedna. O cholera.
Ramuście.
<laughs> Nie trafiłem, wybaczcie widzowie. Jestem pepegą życiową.
Potwierdzam.
O, teraz trafiłem. To trzeba go jeszcze trafić dwa razy, a zginie. Tylko żebym ja umiał trafić. A mi się skończy zaraz amunicja. Będzie źle. Widzicie? Kampi się tam. O!
Widzowie, tak nie trzeba grać. Widzicie go? On będzie się ciągle kampić. O, dostał raz. Aha!
Bo nie zdążyłem, ja jasny gwint. No, a.
Widzicie, widzowie, to jest plan 200 IQ. No ale cóż. Jest remis. To był bardzo fajny odcinek. Rico jest pepegą, ja jestem pepegą. Ale cóż, trzeba zakończyć odcinek. Więc trzymajcie się, widzowie.
Patrzcie, walnijcie subskrypcji i łapkę w dół, bo tak.
O ty. Dobra, siemanko.
Elias.